Przed obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub psychiatrą, gdyż każdy odcinek niewłaściwie oglądany zagraża twojemu życiu i zdrowiu. Siema, z tej strony matrylone, momot oraz Karolcia.
Witam.
Cześć.
Dobra, no to jak już pewnie czytaliście komentarz na naszym kanale, to dzisiaj będziemy... Aha, nie mówiłem wam, to miał być bonus. Dobra, chodźcie, pokażę wam naszą kopalnię, którą kopaliśmy z MMGW przez jakieś 3 dni.
Się ciemno. <laughs>
Trudno. Uważajcie, bo creepery tutaj.
Dobra, idziemy. Miecze w dłoń.
Creepery grasują. Niczym bandyci po nocach.
Gdzie?
Bezkarnie.
Mhm.
Chodźcie. Aha. Uwaga, creeper! Karolcia, uważaj, hej.
Gdzie?
No, stoi u nas. Dobra, idziemy szybko, szybko, ludzie. Okej, schodzimy na dół. Tutaj zrobiłem takie tory, po którym właśnie można zjechać wagonikami na sam dół kopalni. To jest pierwsze piętro. Tutaj miał być, tu miałem pokazać tą fabryczkę kobla, ale no niestety nie pokazałem, gdyż zauważyłem, że już to jest na internecie. Schodzimy niżej i tutaj właśnie zaczyna się hardcore.
Tak. Tu się zaczyna.
Kopaliśmy to, jak już mówiłem, 3 dni z MMGW. Jest to powierzchnia bardzo duża, znaleźliśmy tutaj chyba z 30 diamentów. O właśnie, to jest to. Mega, mega, mega wielka kopalnia.
Tak.
Kopaliśmy to sposobem momota, niestety momota nie było, gdyż miał problemy z płytą główną.
Dalej ma problemy z płytą główną, ale dorwał zastępstwo.
I dalej ma problemy z płytą główną. I teraz tak, zaraz zaczynamy kopać, a w tym czasie, znaczy nie, po tym jak wykopiemy, to nasze wszystkie surowce składamy do tych trzech
Skrzyń.
skrzyń. Dobra, czas start.
I'm in the middle now, trapped in. I can see that we're all in this together, seeing so clear now, but I can't see you. Can you forget? Come back, realize your life isn't like this always. Alright, alright, not here to start a fight. Are you receiving me? Black satellite, gonna watch me fall tonight. Are you deceiving me? I can't trust your side. About time I started to ride, fighting for life. Alright, alright, not here to start a fight. Are you deceiving me?
Can you keep a secret? I've been keeping my secretions. I've been saving every drop inside a jar under my bed. When I'm down and gray, well, I can look at what I made. Yes, I can look at all I made and know that I'll be happy dead. My salvation screwed up tight, I give it birth. Dirty time capsule, be my gift to the earth. Can you hold your tongue until the battle has been won? I don't want any stories sung by any yellow feathered beast. Once the mix is stable, I will mark it with a label. I will take it off the table so it can ferment in peace. My salvation screwed up tight, I give it birth. Dirty time capsule, be my gift to the earth. To the earth.
Okej, więc skończyliśmy kopać. Jak widać, jeszcze nie wszystko, strasznie tego dużo. Redstone się strasznie długo kopie, więc nie opłacało się go wydobywać. U Karolci nieźle, 5 diamentów. 20 golda. Więc mamy już co najmniej 44 diamentu. Widać, to bardzo dobry wynik. Golda też nieźle. Nie mówię o żelazie, bo jego jest łatwo znaleźć. Momot jeszcze nic nie włożył do tego.
Jak nie włożyłem? Ja już włożyłem, mówię. A nie, nie włożyłem, czekaj ty.
No nie widzę. No właśnie, ty się będziesz teraz kłócił.
What the fuck, ty.
<laughs>
To ukradł.
Dobra, więc jak widać, jest tego strasznie dużo, a teraz zajmiemy się budową Nethera. Gdzie go zbudujemy? Karolcia też mi może powiecie. Gdzie wam pasuje? Mi tu...
Może tutaj.
Za schodami może.
O, a może za schodami, ty.
No właśnie.
Jest miejsca akurat.
Jest miejsca. Dobra, będzie nam potrzebny redstone. Będzie nam potrzebny jeden, nie, dwa. Też jeden też powinien starczyć. Bucket, czyli wiadro. Musimy przetopić sobie teraz trochę żelaza. Może tutaj mam przetopione.
Jest, węgla jest sporo.
Jest przetopione, dobra. Jest na dwa wiaderka.
Okej.
Dobra, bierzemy tak, dwa wiaderka. Teraz będziemy robić produkcję obsydianu. No nie jest ją ciężko zrobić, ale pokażę. Raz, dwa w ten sposób. Cztery w ten sposób i znowu do góry. Tutaj kopiemy dziurę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Obtaczamy to z tej strony.
Dobra. A nie, nie, inaczej.
Się sam <laughs> w tym, co robi.
Okej. Teraz tutaj musimy zrobić zamknięcie wody. I teraz tak, wylewamy tutaj wodę. Woda sobie spływa, czekam aż dopłynie do końca. Kopiemy tutaj dziurę. I woda nam to taki ładny strumyczek robi. Teraz kładziemy tutaj redstone. Podwyższę tutaj trochę jeszcze, czekaj, Karolcia, odsuń się. I wylewamy tutaj teraz lawę. Jak widać, tworzy nam się obsydian. W ten sposób za pomocą jednego wiadra lawy i jednego wiadra wody możemy stworzyć właśnie produkcję obsydianu. No i teraz będziemy...
Weź tą lawę.
Spoko, spoko. Teraz w ten sposób będziemy właśnie sobie ten obsydian zbierać i wracamy za chwilę. Tutaj akurat przy kopaniu znaleźliśmy slimera.
Ty duży. Ręką.
I patrzcie, jest jeden slimer, to jest...
Lol.
Ręką, ale ręką go bicie, ręką, bo inaczej nie wylecę z pola.
Wow, nie? Okej, okej. Dobra, mamy.
Malutki jest przecież.
Malutki, trudno, nie urósłby. Dobra, mamy tylko dwa tutaj slimebale, ale no jest okej, dobra. No momot, wracaj do pracy, nie opierdzielaj się.
No sorry, chciałem zobaczyć to niecodzienne zjawisko.
<laughs> Momot, dajesz.
Dobra, czekaj, czekaj, o, będzie tak. Raz.
Tłumacz, jak to robisz, bo niektórzy mogą nie wiedzieć.
No znaczy, no, nie wiedzieć, tego nie można nie wiedzieć.
No co?
No, więc tak wygląda portal.
Okej, i teraz musimy tu tylko zapalniczkę położyć, znaczy nie położyć, tylko odpalić.
Odpalić to.
I tworzy nam się nether.
Ale to...
No, dajesz, momot. Masz zapalniczkę?
Nie mam zapalniczki.
To ja zrobię.
<laughs> Mówiłem.
<laughs> Ja też mam.
Okej, poszło. Mamy zapalniczkę i teraz patrzcie, co się dzieje. Podchodzę tutaj, zapalam. I tworzy się portal.
Jest portal.
O Boże! Patrz, patrz, patrz!
Co?
Z tyłu jakiś duch się pojawił, patrz. O mój Boże, co to jest?
Gdzie?
Uuu.
Ja pierdzielę.
To jest.
Hello.
To jest.
<laughs>
A widzisz.
Dobra.
Karolcia.
No i tak wygląda nasz portal. Teraz przeteleportujemy się może na szybko do netheru, chodź.
Dobra. A tu lawa, pach.
Nie, chyba tak by nie było.
Miałem kiedyś taki przypadek, że wiesz, nad dziurą się pojawiłem centralnie.
Aha. No, i to jest właśnie nether.
Wow!
Dobra, no to z tego miejsca chyba się możemy pożegnać i do następnego odcinka. Nie zapomnijcie nas subskrybować. Cześć.
Na razie.
Pa!
Help me find the sage to end this nightmare Oh, much love to the one.
Siema, z tej strony matrylone, mmgw oraz Karolcia.
A momot gdzie? <laughs> I momota zgubiłem.
Oj, sorry.
Gdzieś.
Okej, tutaj mamy drugiego slimeballa. No nie slimeballa, tylko slime'a.
Slajma.
Ten jest dużo większy.
Ten jest większy. Większy jest.
Jak widać, zabrał mi chyba z całego HP i już mam tylko pół. Bijemy go? Stasiu, bij go, Stasiu.
O, zaatakował mnie. Czekaj, czekaj.
Aha, zabił mnie.
Ale na pięści go, pięścią go, bo tak to go zabijesz, bo już widziałem takie eksperymenty, wiesz?
Spoko.
Oglądałem filmik, centralnie go zabijasz mieczem.
Dobra, zabiłem go. No i co, i nic nie wyleciało? To jest śmiech na sali.
Czym go zabiłeś?
Ręką. Ej, drugi się zrespił, drugi jest! A, dwa są, respią się tu slajmy. No i mamy tutaj slajmownię.
No.
Fajnie, fajnie. Będzie na sticky te, pistonsy.
Tak więc po długiej podróży dotarłem do domu. Tutaj ze mną Matryl. Jest ze mną godzina 24:10.
<laughs>
Była z nami Karolcia któregoś razu też. Może wystąpi z nami w następnym odcinku. Jest tak, mój łup to trochę dyni, 5 staków gliny, stak wełny, dodaję jeszcze 2 bambusa, to znaczy to jest teraz trzcina cukrowa. No a tak to... A, jeszcze grzyby zebrałem. Tak o. I to chyba będzie wszystko. Tak więc to była relacja z moich wakacji, mojej podróży. A następnym razem widzimy się już w kolejnym odcinku. Kanciastej, nie kanciastej codzienności, ale dobra.
Ale fail.
Ale fail, epic fail, nie, to wkleimy na koniec. <laughs> Będzie magiczny materiał. O. <laughs> Kurde, co to się za
Lol.
Widzimy się w kolejnym odcinku Zapomnianej Krainy Minecraft. Kurde, nie ma tak nagrywać po nocy.
<laughs>